Siemano ekipo, witam Was na kolejnym odcinku, a dzisiaj handluj i zarabiaj. Aktualnie uważam, że jest najlepszy moment na jakiekolwiek inwestycje w FIFA, ponieważ EA dało nam kilka fajnych eventów. Do tego były paczki za 100 tysięcy, paczki za 125 tysięcy, dwie paczki w cenie jednej, co poskutkowało tym, że rynek transferowy strasznie poszedł w dół i te karty są aktualnie bardzo, bardzo tanie. Podam Wam dzisiaj kilka sposobów inwestowania monet. A to, co powinniście wiedzieć na początku, to to, aby inwestować w momencie, kiedy EA daje jakieś fajne, drogie paczki. Wtedy te karty będą najtańsze. No i na początku zachęcam do zostawienia subskrypcji i dzwoneczka, aby nie pominąć nowych materiałów, a mi pomoże to docierać do większego grona odbiorców. No a pierwszym sposobem będzie inwestowanie w karty od 84 do 87. Aktualnie ceny są mega niskie, załóżmy taki Jonas czy Depay. Chodzą aktualnie po 3000, to jest pewne, że te karty odbiją i będzie można na nich łatwo zarobić. Jeśli chodzi o karty ocenione na 85, polecałbym Khedirę, Dzeko, Falcao, Aspasa, można też Paulinho, Witsela, a nawet Benzemę. Jeśli chodzi o kartę 86, nie uwzględniłem ich tutaj dużo, ale na pewno Naldo, tak jak widzicie, byłby dobrą opcją. Jeśli chodzi o kartę 87, Iniesta jest do wyhaczenia za 18-19 tysięcy, to jest mega promocja. Mamy jeszcze tutaj Immobile, dobra liga, dobra narodowość, to samo Piqué, te karty chodzą po jakieś 21-22 tysiące. Jest jeszcze Mertens, no te karty też bankowo odbiją, mogę Was dosłownie zapewnić. No z kart w wysokie overale to chyba wszystko, co powinniście wiedzieć. Przejdźmy do kolejnego sposobu. No a kolejnym sposobem na inwestycje uważam, że są Ones to Watche, które aktualnie też bardzo mocno poszły w dół. I dla przykładu taki Piątek tydzień temu kosztował 27 tysięcy, a dzisiaj możecie go kupić za 18 tysięcy. No cena spadła drastycznie. No a biorąc pod uwagę, że w piątek Milan na wyjeździe gra z ostatnią drużyną w tabeli, wydaje mi się, że Piątek będzie strzelał bramki i ta karta powinna odbić. Kolejnymi fajnymi Ones to Watchami jest Fabregas i Naldo. Dwie karty ocenione na 86 do wyhaczenia za 20 tysięcy. Uważam, że jest to promocja w momencie, kiedy Monaco wychodzi z kryzysu i łapie w miarę stabilną formę. Chętnie zainwestuję w kilka sztuk tych piłkarzy. No i Ones to Watche jeszcze są do przejrzenia. Nie będę Wam, wiecie, podawał wszystkich. Podaję Wam tylko przykładowe. Ogólnie Ones to Watche są teraz bardzo, bardzo tanie. Kolejnym sposobem, świetnym sposobem uważam, że jest piłkarz po tym Premier League, który wyjdzie prawdopodobnie w drugi piątek miesiąca, czyli już za tydzień.
No i chyba niewątpliwie Aguero sięgnie po tą nagrodę. Zawodnik, który w 4 spotkaniach strzelił 7 goli, do tego miał 2 hat-tricki w tym miesiącu i to nie z byle kim, bo z Chelsea, z Arsenalem, więc no wydaje mi się pewne, że to właśnie on sięgnie po nagrodę piłkarza miesiąca w Premier League. No i dobrymi inwestycjami będą piłkarze z Manchesteru City. Uważam, że wymagania będą dość wysokie, więc wziąłem pod uwagę karty od 85 w górę i Mahrez oraz Kompany. Kupywanie w granicach 9-10 tysięcy to jest pewny zarobek na bank. Do tego Otamendi i Ferdinando. No, wziąłem ich pod uwagę z faktów wyższego overalla, bo nie wiadomo, jakie wymagania da nam EA. Jeśli chodzi o wysokie overale z Premier League, które też mogą być potrzebne do tego zadania, to Alexis Sanchez overall 87 do kupienia za jakieś 23 tysiące. Uważam, że to też jest promocja, na której zarobicie. No i na pewno będzie zadanie, aby wymienić skład z piłkarzami, którym Aguero strzelił hat-tricka, więc wziąłem pod uwagę niższe overale, ale taki Jorginho w granicach 3,5 tysiąca. Uważam, że jest świetną inwestycją. To samo tyczy się Sokratisa i Lacazette. Możecie też Lacazette kupywać w wersji 85 po jakieś 7 tysięcy. Też powinien przynieść pewny zysk. No i ostatnim sposobem w momencie, kiedy EA daje nam jakieś fajne, drogie paczki, to jest inwestycja w informy z aktualnej drużyny tygodnia, bo w momencie, kiedy ludzie otwierają paczki, te informy strasznie, ale to strasznie bardzo lecą w dół cenowo. No a jeśli chcecie wiedzieć, w jakie informy najlepiej inwestować, na koniec filmiku przypnę Wam odnośnik, bo tego typu materiał już nagrałem o inwestycjach w informy w tym tygodniu. Na dzisiaj to byłoby na tyle. Polecam dużo zainwestować. Ja aktualnie zainwestowałem ponad 4 miliony i liczę na naprawdę duży zysk. Zachęcam Was do zostawienia komentarza, zostawienia łapki w górę, jeśli materiał okazał się dla Ciebie pomocny. Dzięki Wam za oglądanie tego materiału. Do zobaczenia, trzymajcie się, cześć!